Z nami jest kapitan Sparty Mierków, Andrzej Żuk. Panie kapitanie, no dzisiaj jesteśmy już po derbach gminy Lubsko, no niestety przegrywamy ten mecz 0-3. No i no ciężko coś powiedzieć chyba
No ciężko, ciężko, no.
po takiej porażce.
No przypadek, no. Bramka samobójcza ustawiła mecz na 1-0. Staraliśmy się, no. Trudno, no. Byli, no nie byli aż tak lepsi od nas. Ugraliśmy w miarę dobrze też. To nie wiem. Przegraliśmy, trudno. 3 punkty jadą do góry, a my będziemy walczyć za tydzień.
No właśnie.
Dopiero jest początek, spokojnie. Jesteśmy też w treningach, to wszystko może puści. Musimy tylko poczekać. No, jeden mecz wyjdzie, mam nadzieję, że to wszystko ruszy. Musimy się jeszcze zgrać. Jest trochę braków, mamy, ale powoli do przodu jakoś to idzie. No. Dzisiaj akurat nie wyszło, trudno. No. Taki mecz z derbami, no. Nie takie mecze się grało.
No właśnie, więc na pewno nadzieja, jak to mówię, jest dalej.
No. Jest trochę zawód, że za dużo, bo jeden to by się skończyło, by było dobrze, okej. No, ale trudno, no. Jak mówię, no bramki w takich błędach naszych, no.
No i trzeba przyznać, goście też byli mocno skuteczni, bo mieli te swoje sytuacje, to w większości wykorzystali, no właśnie.
Zawsze. Jak to piłka wszędzie się... Tak. Mieli, wykorzystali, tak, tak. No mieli więcej trochę z gry, no. My się staraliśmy, no. No nie wyszło, jak to się mówi. Trudno.
No także co, głowa do góry, jedziemy teraz do Bożnowa.
Tak jest. Do Bożnowa jedziemy, tam można powalczyć. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie.
Także
Czekamy na te 3 punkty, złapać, jeden mecz wygrać. Podejrzewam, że ruszymy.
no właśnie, także
Brakuje nam jednego meczu, żeby wygrać, żeby się obudzić. No mam nadzieję, że za tydzień te punkty przywieziemy do Mierkowa.
dobra, dzięki.
Dziękuję.